Kasa, kasa, kasa. Podsumujmy, ile w poprzednim roku kosztował nas kanał Jacob the Goalkeeper. Największym kosztem są podróże, czyli paliwo oraz serwisy, a najbardziej Pacyfiki, czyli naszego poprzedniego auta, bo to auto mamy krótko. W zeszłym roku przejechaliśmy 35 016 kilometrów. Koszt samego paliwa to 11 976 zł. Rekordowy tydzień to początek listopada, gdzie w niedzielę byliśmy na meczu Górnika Zabrze, we wtorek byliśmy w Warszawie na wywiadzie z panem Marcinem Bułką, a w środę byliśmy w katowickim Spodku na Superpucharze w siatkówkę. Więc tak naprawdę w 4 dni zrobiliśmy 2232 km. A koszt serwisu, czyli wymiana oleju, klocków hamulcowych i mieliśmy jednego gryzonia, który przegryzł kable w Pacyfice, to 5206 zł. Drugi największy koszt to sprzęt, bo kupiliśmy dwie nowe kamery. Kamerę Sony wraz z obiektywem, a to koszt 7,5 tysiąca złotych oraz kamerę Osmo Pocket, a to kamera, którą nagrywam ja i kosztowała ona 3200 zł. Niestety ten aparat również sami uszkodziliśmy mechanicznie, więc musieliśmy zapłacić za naprawę 1314 zł. I koszty dodatkowe, czyli na przykład koszty wysyłki nagród do Was. I w ciągu całego roku uzbierała się tu kwota 416 zł. Różne breloki i inne gadżety, które rozdaję Wam na meczach oraz ręczniki, które rozdaję na testach wiedzy, to w skali roku uzbierało się 816 zł. Więc jak widzicie, uzbierała się z tego spora sumka, dlatego nie dziwcie się, że czasami mamy jakieś współprace reklamowe, bo to pomaga nam chociaż w części pokryć takie koszty, które mamy. Dobrego dnia!